Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Legendarne latające oddziały włoskiej policji są sławne od lat trzydziestych do dnia dzisiejszego. Społeczeństwo bardzo się zmieniło, podobnie jak pojazdy Squadra Volante. Odkryjmy razem ich historię. Pantery policji. Wśród różnych samochodów Polizia di Stato znajdują się obecnie słynne pojazdy, takie jak powojenne jeepy lub Moto Guzzi ze Stradale, ale także liczne Alfy Romeo ze Squadra Mobile. Dziś Squadra Volante ma Alfa Romeo sto pięćdziesiąt dziewięć i Giulietta, Fiat Bravo i Seat Leon, ale istnieje wiele innych modeli do zapamiętania, ale przejdźmy w kolejności. Czy wiesz, o co chodzi w tak zwanym Reparto Volanti włoskiej Policji Państwowej? Jest to sekcja Generalnego Biura Prewencji i Ratownictwa Publicznego, obecna w każdej komendzie policji, która zapewnia dwudziestoczterogodzinną reakcję w nagłych wypadkach i jest kierowana przez funkcjonariusza Policji Państwowej. Latające oddziały służą głównie do patrolowania terytorium. W tym celu używają specjalnych samochodów, słynnych panter, które zawsze były rozpoznawalne dzięki klasycznym policyjnym kolorom, a także są wyposażone, opancerzone i mają kuloodporne i nietłukące się szyby boczne oraz zawsze obecną wewnętrzną przegrodę oddzielającą funkcjonariuszy policji od aresztowanych. Ale jak rozpoznać samochody policyjne? Samochody policyjne, historia kolorów radiowozów. Aby dowiedzieć się, jak rozpoznać policyjne krążowniki, przyjrzyjmy się historii radiowozów. Zaczyna się od Alfy Romeo tysiąc dziewięćset z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, czarnej i zwinnej jak pantera, która jest również jej przydomkiem. Następnie pojawiła się Alfa Romeo Giulia Super. Samochody te zostały po raz pierwszy zidentyfikowane przez herb z czarną panterą nad białą strzałą. W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych kolory uległy zmianie. Bohater był teraz zielony, z napisem Polizia, Squadra Volante widocznym na przednich drzwiach. Pod koniec lat siedemdziesiątych, a konkretnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, samochody stały się niebieskie z białymi paskami po bokach i dwukolorowym kwadratowym napisem Polizia. Później pojawiły się różne warianty, aż do lat dziewięćdziesiątych i Fiata Marea z zaokrąglonymi, ukośnymi napisami na niebieskim tle. Następnie Pantera powróciła, stylizowana, wraz z Alfą sto pięćdziesiąt dziewięć. Flying Squad, modele.
Po Giulii pojawiła się Alfa Romeo Alfetta, a następnie Alfa Romeo Giulietta, koniec lat siedemdziesiątych i całe lata osiemdziesiąte dwudziestego wieku Alfa Romeo Alfa Sud, lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte, i Alfa Romeo trzydzieści trzy i połowa lat osiemdziesiątych i początek lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku Alfa Romeo serii dwa, lata dziewięćdziesiąte Alfa Romeo sto pięćdziesiąt pięć, od połowy lat dziewięćdziesiątych do dwa tysiące R. Fiat Tipo, wczesne lata dziewięćdziesiąte do dwutysięcznego roku Fiat Marea, koniec lat dziewięćdziesiątych do dwa tysiące dziesiątego R. Nawet dziś volanti włoskiej policji państwowej to przestronne, szybkie i doskonale rozpoznawalne modele. A WordPress Komentar Hello World.